Po opublikowaniu każdego naszego filmiku, razem z księdzem Piotrem dokładnie czytamy wszystkie komentarze. Każdy komentarz sprawia nam wielką radość. Odpisujemy, zwłaszcza jest jakaś tam prośba czy apel. To jest no, niesamowite, że to nie tylko my do was mówimy, ale że mamy kontakt dwustronny. I bardzo bym prosił razem z księdzem Piotrem o to, żebyście ten kontakt z nami utrzymywali. Subskrybujcie kanał, jest już nas na 23 tysiące. To jest już potężna wspólnota. Yy, lajki to niby tylko jedno kliknięcie, ale dla kogoś może wiele znaczyć i może oglądnie film, bo popatrzy, no, Ty ludziom się spodobało. To może i ja coś dla siebie znajdę. Teraz pojawiła się też taka nowa forma. Można nacisnąć przycisk wesprzyj kanał. Wszystkie te wsparcia przekazujemy na reklamowanie naszych filmów. I widzimy, że już są tego owoce. Film wtedy się bardziej rozchodzi, dociera do większego kręgu odbiorców. Dzięki za wszystko, dzięki, że jesteśmy razem. Moi kochani, jeszcze jedna rzecz to na razie jest tajemnica. Myślimy o tym, żeby przygotować taką szklankę, może nawet z podwójnymi ściankami żeby się nie poparzyć z logo naszej serii szklanka dobrej rozmowy i w ten sposób będziemy mogli tej szklanki dobrej rozmowy słuchać przy szklance dobrej herbaty czy szklance dobrej wody mineralnej jeszcze jedno tym wszystkim którzy już wspierają nasz kanał bo się już pojawiły takie osoby bardzo bardzo serdecznie dziękuję